True Colors.
No to to chyba jest głową.
Dobrze sobie to obejrzeć. Poczekajcie, ja sobie to znajdę. Sobie to obejrzę.
Ale jakie zdjęcie Duke'a, ty, korupcja. Ale zobacz, jakie oni mają zasięgi, ty. Godzinę temu wstawiła główna reporterka, oglądaliście już najnowszy odcinek True Colors, ma kurwa 2 lajki. I to jeden od siebie. Jeden od operatora kamery. Słuchajcie, no ja nie wiem, kurwa, czy to ma dotarcie. Nie wiem, czy to jest sens, kurwa.
Nie, ale
Nie wiem, czy to jest sens, kurwa.
Marchewkowy L przesyła 10 zł.
Ale zobaczcie, 0 retweetów, nic, kurwa. Martwy kanał, zobaczymy, co ona publikuje. Hejcia, zapraszam do obejrzenia najnowszego wydania True Colors. O, jeden komentarz. Te newsy jakieś niezaktualizowane, na przykład. O. Ile ona ma w ogóle? Kurwa, 7 obserwujących ma. Kobieta ma 7 obserwujących, kumacie? Czyli gdybyśmy zaprosili jeszcze tutaj Leo, Indiana Jonesa i Benjamina, to mielibyśmy taką samą opiniotwórczość jak ona.
przecież ją sami od klienci zaczęli followować. Ta Serafin to nie jest ta, co tam w górach jakieś rytuały odprawia.
Co ta ćpunka, no.
Jeszcze jest ten Jiggy od tego karabinu.
Zobacz. Za dnia studentka nocą praktykująca wiedźma. Zobacz, Serafin Witch. Co ona tam postuje? To, co zgubione, zostanie niedługo odnalezione. Musisz podjąć trudną decyzję, ale dzięki temu staniesz się silniejszy. Co to jest za pierdolenie?
Powiem wam szczerze,
Kto w te wróżby wierzy? Kto w ogóle wierzy we wróżbitów?
Szefu.
A może my zrobimy swoje media, co?
A może ten...
ale czekaj, ale jak na przykład
Jaśmina jako prowadząca.
O!
ja,
Ty, ale to... Kurde, teraz sobie myślę, może Jaśmina prowadząca.
to by miało sens.
Wydanie... Espresowe wiadomości. A?
O!
Ekspres, no. Teleespresso. Teleexpresso. Tak. Teleespresso. Szanowni Państwo, minęła godzina 17, podajemy najnowsze wiadomości. Duke Owens przytył 5 kg na wadze i 40 tysięcy w łapówce. Czy szeryf złoży blachę? Czy będzie nadal robił gangsterom lachę? Kolejne wiadomości, oczywiście Charlie Espresso liderem w rankingu gangsterów. Logan Cappuccino znowu nieuchwytny. Sprzedał 40 kg trawy kurwa w jeden dzień. No. Mike.
No to nie wiem, czy tak No ale w sensie na szeryfa można by, ale jakbyś tak po Loganie, to byśmy sami na siebie dowody dorzucali.
No. No to prawda, to
I w
Nie, to nie są
prawda.
sumie, mimo że, słuchaj, byłoby to naprawdę, to ludzie mogliby to wziąć niby za parodię, patrząc na to, że jest teraz jakaś
dowody, to mogą być Ale
Nie, to musiałyby być najprawdziwsze wiadomości.
dziennikarka, która ten. No tak.
Tak.
to nie mogą być, to muszą być realne, nie takie ze śmiechu, żeby...
Ale wyobrażacie sobie?
No tak, to by były całkowicie realne wiadomości, ale tak naprawdę ludzie, którzy no nie są w żaden sposób związani, czy wtajemniczeni, czy tak naprawdę nie interesują się tym, no nie będą myśleli, że to jest najprawdziwsza prawda, no a osoby, które miały gdzieś styczność z tym wszystkim, a no będą wiedzieli, że to jest faktycznie prawda.
Ja... Tak.
Bo ktoś może pomyśleć, że to będzie, wiecie, takie utarcie nosa dla dziennikarki i zrobienie jej, nie wiem, na przekór czy coś takiego.
Może to, żeby to uwierzytelnić i przytrzeć jej nosa, to na przykład będziesz miała czerwone włosy i w bikini będziesz mówiła te wiadomości.
O, czerwony, tak. I nie True Colors, tylko Better Colors, kurwa. Better Color.
O, o, o.
Better Colors. No. A jest coś od niej ładniejsza. Ze dwa razy nawet.
I jeszcze moglibyśmy zrobić tak, że cała ekipa by dała te followy, to byśmy mieli na pewno o wiele więcej niż ona.
Tak. No w momencie, w którym puszczamy materiał, już masz kurwa 4 lajki. Czyli dwa razy więcej niż ona. Czyli nie dość, że jesteś dwa razy ładniejsza, to masz dwa razy więcej lajków. Chuj z tym, że jesteś dwa razy głupsza. Ale damy radę, będziemy ci pisać skrypty.
Ej!
Co?
Wtedy na przykład będzie nasza prawda dwa razy prawdziwsza.
Nie można już wszystkiego. Tak, będzie to najprawdziwsza, najprawdziwsza, dwa razy prawdziwsza prawda.
No podoba mi się ten pomysł.
Brawo. Ja to wymyśliłem. Brawo. Jaśmina?
No, jest coś.
Trzeba będzie skombinować kamerę, jakieś miejsce do nagrania, najlepiej z green screenem i robimy to. Będziesz miała wywiady z gangsterami. Mogę zmienić głos i na przykład opowiedzieć o tym, jak się hoduje, kurwa. Tak, zrobimy też webinar dla początkujących gangsterów. Musicie kupić ziarna, najlepiej z tego numeru, kurwa. Dzwonicie tam, przyjeżdża chłop, kurwa, z donicą. Wiesz. No. Tak.
No to jest dobry pomysł.
Tak.
A ja mógłbym na przykład sekrety dealerów, jak ten certyfikat by się zdobędzie.
O, sekret dealera, kurwa. Odcinki w poniedziałki o 22, kurwa.
O, a Irokez mógłby sekrety...
Sekret dealera.
A nie, w sumie to razem moglibyście taki panel. Bo chyba też masz certyfikat, nie?
No co?
No, sadownictwo.
Sadownictwa ja tylko coś tam się znam, ale jakoś nie tak, ja to trochę.
Nie? Irokez, ty byś mógł na przykład dwa razy wystąpić w jednym materiale i tylko zmieniać kolor włosów. Zrobilibyśmy wtedy serię Głupi i Głupszy.
O!
No?
A nie mądrzejszy i mądrzejszy?
No może... Kwestia nazewnictwa.
A może
Widzowie i tak się domyślą.
O.
moglibyśmy też sekcję oszustw podatkowych, gdzie Indiana by przekazywał sekrety, jak dostawać zasiłek dla bezrobotnych pracując.
Na przykład, no. Sekret kurwa bezrobotnego. Tak.
O, o.
Tak, porady socjalne i społeczne. Jak kurwa zrobić dzieciaka, kurwa, i mieć 8 koła kurwa na czysto, kurwa, z tego. Pracując legalnie i biorąc zasiłek dla bezrobotnych, kurwa, i wsparcie socjalne na obiady, kurwa, w ośrodku domu społecznego, no.
Tak jest, tak jest, no.
Moglibyśmy też tę wróżbitkę zatrudnić, żeby tam wróżby robiła.
Wróżbitkę? Ale kto to w kurwa uwierzy Kanadyjczyk? Przecież to jest jakieś nie.
A,
Co ona? Ućpie się, narysuje sobie tego. Krzyżyk na czole i co? Myślisz, że widzi przyszłość? Kurwa? Komunikuje się z babką? Daj spokój. To wiesz.
może jakiś by tam przyciągnęła, no. Czubków albo co.
Ale poczekaj, no Serafinę, zobaczymy, co ona postuje w ogóle. Popatrzmy, popatrzmy. Horoskop tygodniowy, o, na przykład. Ty, zobaczmy na lipiec, czy mi się sprawdziło. O, poczekaj. Jakie jesteście znaki Zodiaku?
Ja ryby.
Ryby. Już od samego poniedziałku pojawią się sprawy, które należy niezwłocznie załatwić, aby nie ponosić konsekwencji w przyszłości. W pracy zbierzesz plony z rozpoczętych wcześniej działań.
O, to się sprawdziło, bo opyliłem całego Mefeusza. I by to bardzo szybko.
Stary, ale to się sprawdza za każdym razem. Kto nie ma, powiedz mi, kurwa, ze wszystkich ludzi na świecie, kurwa, kto nie ma ważnych spraw do zrobienia od samego poniedziałku?
Dla mnie to też taka ważna jest pora.
No dobra, a ktoś jest wodnikiem?
No nie wiem.
Nie, ja to jestem czysty lew.
A ty, Jaśmina?
Strzelec.
Strzelec. Patrzymy na strzelca. Strzelec. Nie, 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 nie zrobię dla strzelca. A nie jest. To, co zaplanowane, ma szansę na realizację. W pracy będziesz mieć okazję do rozwoju osobistego i zawodowego. Zajęte strzelce raczej nie powinny liczyć na miłe chwile we dwoje. Twoja druga połówka może być zimna. Możesz odkryć, że ukrywa przed tobą tajemnicę. Jednocześnie, jeżeli zapolujesz na starszego mężczyznę czarnoskórego, możesz być z nim bardzo, bardzo szczęśliwa. Początkowo przelotny seks w publicznej toalecie może zmylić delikatnie twoje zamiary wobec niego, ale na koniec dnia możecie być naprawdę szczęśliwą parą. No super, super.
Czekaj, gdzie to czyta?
No tutaj już kurwa usunęła komentarz chyba, bo polubiłem. No i co? A Irokez, ty masz co?
Lew.
Lew. Zobaczmy, co mówi lew. W tym tygodniu ogarnie ci uczucie nostalgii oraz niechęci do działań i mówienia. W pracy nie rezygnuj ze swoich pomysłów, a wszystko, co zarobisz, przekazuj swojemu szefowi Charlesowi Espresso. Zajęte lwy nie powinny nastawiać się na romantyczne uniesienia, a wolne lwy są kurwa do odjebania. Tak to wygląda, no.
A.
To chyba takie nasze to takie, nie wiem, że dla każdego pasuje, ale ten dla strzelca taki może, nie wiem, sprawdzający się.
No nie, może się sprawdzi, no.
Trzeba by było, musiałby ten, trzeba by było tak w tym kierunku dążyć.
Pozdrawiam serdecznie.
No.